Cześć, z tej strony Asia. Dzisiaj chciałam Wam pokazać pracę, albumik dość malutki, który wykonałam już dość dawno temu, ale jeszcze jakoś tak się nie złożyło, żebym mogła go pokazać tutaj na kanale. To jest albumik dość małych wymiarów, zaraz zmierzymy, ile on ma. cztery i pół, cztery i pół cala na pięć i trzy czwarte. Tyle ma okładka. Okładka obłożona jest takim specjalnym papierem introligatorskim i oklejona papierem. To jest kolekcja Mintay, Dear Diary, Mintay by Carola. Tutaj są dwa kwiatki z Famiranu. No one są zrobione przeze mnie własnoręcznie. I tutaj mamy wstążeczkę vintage. Tutaj mamy grzbiecik troszeczkę lekko przykryty koronką. Koronka jest ze sklepu zielone koty kropka p l. I tak ten albumik wygląda. Piękna jest to kolekcja, przecudnie się tutaj um, komponuje. I otwieramy. Tu w środku jest bardzo, bardzo prosty. E, tutaj mamy po prostu przyklejony papier. Te papiery są tak piękne, tak zdobne, mają takie piękne wzory, że mm, tutaj tak naprawdę już nie ma co przyklejać, więc to jakieś takie malutkie zdjęcie z boku super nam się wkomponuje. A tutaj też mamy czystą stronę, natomiast tutaj mamy klapeczkę otwieraną na wstążeczkę. O, w taki sposób to wygląda. I zamykamy tę klapeczkę. Dobra. Następna strona tutaj też pusta. Tutaj mamy natomiast kopertkę, do której możemy wsadzić. Jest zamykana na magnes, także tutaj możemy sobie wsunąć matę ze zdjęciami. Tutaj również puste. Tutaj mamy e, takie klapki. Klapka idzie do góry i klapeczka idzie w dół. Czyli tutaj można jeszcze parę mniejszych zdjęć przykleić. I to również jest zawiązywane na wstążeczkę vintage. Jak widzicie, one nie są tutaj wygniecione. Jakoś tak pasowało mi, żeby w tym albumie był w takiej pierwotnej formie. I ostatnia strona to również jest tutaj przyklejony tylko papier. I tak wygląda cały albumik. Dość prosty, ale mm, myślę, że taki urokliwy. Przez to, że ta kolekcja jest taka naprawdę, naprawdę śliczna. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że album Wam się podobał. Bardzo serdecznie zapraszam Was na moją grupę Scrapuj z co ja narobiłam na Facebooku.
Tam pojawiają się różne posty, różne dyskusje, także bardzo serdecznie Was tam zapraszam. I też, też możecie tam napisać, jakich, jakie filmiki byście chciały zobaczyć tutaj na kanale. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!